Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku wraz z moją młodszą siostrą w Minecrafcie będziemy mieli swoje pety. Dzień dobry! Czy się cieszysz?
Hejo.
Ty zawsze gadasz na odcinkach o tych wszystkich petach i innych takich rzeczach.
Cieszę się bardzo.
Dziś będzie okazja.
Nie o petach.
Jak nie?
O zwierzątkach.
No dobra, no a pet to co to? To jest zwierzę.
Nie, nie wygląda jak.
<laughs> Czy tam pupil, pet to pupil chyba, dobra, no nieważne. W każdym razie tutaj mamy takie pupile, które będziemy mogli dzisiaj, prawda, się nimi zajmować i będziemy mogli sobie takie stworzyć. Jedyne co musimy, to przejść tutaj na koniec i co? O, patrz, jakiś świecący, elegancki, no.
Patrz na tego. Słodki.
Dobra, musimy kliknąć ten przycisk, dawaj, na 3, 4 klikamy. Jesteś gotowa? 3, 4, poszło. Pyk. Dobra, mamy tutaj jakiś filmik nam pokazuje, dobra.
Ło. No.
Widzę, że mamy tutaj Jungle Desert, no będziemy chyba mieli jakiś tutorial tutaj, z tego co mi wiadomo. I będziemy mieli taki początkowy, takie powiedzonko, jak te pety zdobywać i tak dalej.
Mhm. No.
Zobaczymy, na czym polega ten tryb. Oczywiście widzowie, jak chcecie więcej takich odcinków, łapka w górę i subskrypcja. Myślę, że z siostrą będziemy więcej nagrywać takich filmików, bo mapek tego typu ostatnio znalazłem naprawdę bardzo dużo, więc możemy sobie takie rzeczy porobić. Dobra, uwaga, no lekko to laguje, mam wrażenie, ale jest git.
Tu jest kaktus jakiś był.
No był kaktus, był.
Tam był kaktus, TNT i dynia jeszcze była.
No. Dobra, ej, mamy, jest tutaj, mamy w ekwipunku rzeczy i mamy tutorial. Czy ty też to widzisz, co ja widzę?
Tak, widzę.
Dobra, no to rób to, co tam jest pokazane. Okej, ile tu jest po lewo mi pokazuje, ile jest tych petów.
Dobra.
Dobra, bierzemy tak, robimy to. I mamy naszego peta.
Ja już zapomniałam.
Ej, mam peta. Mam peta i teraz muszę go postawić, tak?
Ej, a ja nie mam. Jak to było? Bo mi to zniknęło.
Tak jakby góra, lewo, prawo, dół i na środku serce.
Dobra, no wiem.
Dobra, masz swojego peta? Ja go stawiam, ja stawiam swojego peta.
Nie, to nie. Ja to chyba źle zrobiłam.
Pyk. Ja mam. Nie, no dobrze. Czy nie? Czy ty nie masz? <laughs> Boże, nie masz. Dobra, to jest chyba tylko tutorial. Dobra, weź, ty masz... Ja mam kwiatka, trzeba dać temu ziomkowi kwiatka, dobra.
Ja już w ogóle nie mam tych serc.
Daję mu to. Ej, dobra, jest ulepszony. Ja on bije jeszcze, co jest? Dobra, trzeba go nakarmić tym teraz chyba. Dobra, karmię go.
Co to za głupia gra? Ja nie mam.
Dobra, nakarmiłem go. Dobra, przeniosło nas. Przeniosło ciebie też?
No też.
Dobra, teraz będziesz mogła mieć swojego peta. Teraz już to będzie wszystko bardziej poustawiane, bo tam to był tylko tutorial, jak to zrobić.
Okej. Dobra.
Dobra, szybko poszło.
Aha, okej. Dobra, idziemy.
Okej, i w tym momencie...
Co?
O, jaki wózek. Możemy sobie na rowerze pojeździć.
I pety sobie wozić.
I pet... Czy tu można peta na to ten? Czekaj, czy ja mogę... Dobra, to jest skrzynka.
No.
My musimy ogarnąć, w jaki sposób zdobyć tutaj peta. Dobra, tu są pokazane rzeczy, jakie, że tak powiem, robić. Tu mamy... To są chyba portale. Desert... No dobra, ej, jakiego chcemy mieć peta? Gdzie chcemy pójść?
Ja chcę mieć tego diamentowego.
No to do cave'a powinniśmy pójść. To chodź tutaj, do cave'a. Pyk. Idziemy do cave'a. Tu, tu, tu.
Ej.
Teleportnęło mnie. Dobra, jestem przy jakimś cave'ie i teraz w jaki sposób...
Okej.
Ej, czy to jest jakaś... To jest ciuchcia?
Gdzie to jest?
Mogę to przepchnąć? O, nie mogę nic z tym zrobić chyba.
Caves, dobra, no.
Dobra, musimy się...
No bije mnie ktoś! No dobra.
Nie, jesteś tu, jesteś, dobra. Okej, mam tutaj jakiś kilof. Biorę kilof, biorę węgla 3 i żelazo trochę sobie wezmę.
A ja?
No weź sobie tam co zostało.
Dobra, i teraz tak, my musimy chyba, czy my mamy tutaj kopać? To czekaj, ja zejdę tutaj na dół, zobaczmy, bo to jest chyba kopalnia, my chyba musimy tutaj w jakiś sposób... Dobra, czekajcie, musimy zobaczyć po lewej stronie, co my tutaj mamy do skraftowania, bo pety się kraftuje, to jest bardzo ważne, że...
Zdobyć to może.
<gasps> I mi nam nie pokazuje, jak je kraftować.
Co?
A pokazywało chyba wcześniej. Mam takie wrażenie, że pokazywało. Ej, dobra, no to nie widzimy ich po lewej.
Nie wiem w ogóle, gdzie jesteś.
A to co to jest? Jak to się robi?
Aha.
To, jak to się...
Dobra.
Ty, nie da się tego zrobić, dobra. Jestem tu na dole, tu jest jakaś skrzynka, to nie, TNT. <clears throat> Zebrałem TNT.
Dobra, idę.
Dobra, jest tu kolejna skrzynka. Mamy tutaj etykietę, mamy jakieś te i siodło, siodło weź se siodło i wezmę też ten to coś, dobra, okej, mamy.
Siodło.
Dobra, my musimy... Ej, jest pet! I teraz tak, czekaj, czekaj, czy ja mogę go jakoś...
Nie! Dobra.
Czy my możemy go jakoś... O nie, tu są moby! O nie, atakować nas będą.
No, a na te tutaj też są. Jest nawet jakiś diamentowy.
Uważaj, uważaj!
Wiem, że idzie ze mną. Poczekaj. Idę go zabić.
Dobra. Aj, aj, aj.
Dobra, biję go.
Dobra. Ej, zaraz zginę. Zaraz zginę, tak mnie biją te moby.
Dobra.
Dobra, pokonałem, pokonałem.
A, mnie ktoś bije chyba.
Pokonałem, niestety jest noc, niestety jest noc, ale widziałem tutaj moba, jest taki ciastko chodzące.
Dobra. Nie widzę jakiegoś takiego dziwnego pomarańczowego.
Fajne. Chodź tu. Nie, uderzyłem go!
Gdzie no?
Przepraszam. Przepraszam, nie tak to miało wyglądać.
Ty!
Czekaj, mogę go na smyczy zabrać.
Jak mogłeś uderzyć?
Chodź, chodź Pecie, chodź.
A jakiego bierzesz?
Chodź.
A tu jest jakiś złoty.
Chodź za mną, chodź za mną. Idziemy tędy. Idziemy tędy.
A można mieć więcej niż jednego peta?
Nie wiem, nie wiem totalnie, ale ja trzeba jakoś oswoić, tylko ja nie mam pojęcia, w jaki sposób.
A, creeper!
Uważaj, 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 dobra. Ej, tu jest miód! Pet miód!
Jest jakaś skrzynka. Dobra, biorę to.
Pet miód. Dobra, patrz, jakiego mam peta na smyczy.
Poczekaj, bo ja teraz biorę z tej skrzynki.
Tylko ja myślę, w jaki sposób mogę go oswoić, czekaj.
No. Fajny.
Prawy przycisk myszy, nie.
Ja chcę jakiegoś innego.
Czekaj, siodło też mu nie mogę dać. Jak ci mogę dać?
Chcę jakiegoś fajnego.
Etykieta? Etykieta też nie. Ej, dobra, nie wiem, o co chodzi, czekaj, bo my chyba... Mnie coś ominęło, ty. No mamy peta, ale ja tak szczerze mówiąc nie wiem totalnie, jak ja mogę go oswoić w tej sytuacji.
No. A patrz, tu jest taki złoty z pytajnikiem.
Czy tu jest... To jest Lucky Blockowy! Lucky Block! Dobra, co tu mamy?
Ja go chcę.
Żarcie mamy, to też się można przydać. Łuk. Dobra, żarcie biorę. Dobra, musimy zlokalizować, w jaki sposób,
No.
że tak powiem tutaj, oswajać te ziomeczki. Bo to jakoś się musi dać zrobić, ale ja nie wiem jak totalnie na razie.
No, ja chcę jakiegoś fajnego.
Dobra, musimy, czekaj, gdzie my jesteśmy? My musimy wyjść z tej kopalni, musimy wrócić na spawna. Chodź, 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 chodź za mną. Idziemy tędy, nie wiem, czy to tędy, ale pójdziemy tędy.
Dobra. Ej, fajnie wyglądasz w tym stroju, bez koszulki.
Dzięki.
No, że masz takie białe, nie?
No, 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 dobra, czekaj. O!
Bo ja ci zabrałam górę.
Czekaj. Ej, nie da się tędy przejść. Nie da się tędy przejść.
To...
Dobra, to jest zablokowane, tam się nie da przejść.
A.
Dobra, ej, teraz jak my mamy wrócić na spawna?
To idź. Ej, ja teraz nie umiem wrócić!
Z shiftem musisz kucnąć. Dobra, czekaj, wracam.
A.
Dobra, musimy wrócić tędy, skąd przyszliśmy. Tym samym portalem.
O nie, o nie, o nie, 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 idzie do mnie pająk.
A, bije mnie!
Dobra, giń.
A mnie zombiak bije. Dobra, ja
Dobra, świetnie. Czy ja mogę mu dać miecz? Ej, to jest skrzynka, czekaj, czy ja mogę do tej skrzynki coś schować?
zaczęło padać.
Mogę! I co on z tym zrobi? Nie, no to po prostu <laughs> przenosi, dobra. Chodź tutaj, chodź tutaj za mną.
Idę.
Mamy noc, to jest tragedia. Dobra, wróćmy na spawna może. Dobra, mamy dzień, mimo że tu jest strasznie dużo mobów, to udało nam się to jakoś ogarnąć i teraz tak, Tosia, gdzie musisz wyjść stamtąd.
No, jestem tu.
Tu są dalej te pety chodzą, ale znalazłem miejsce teraz, jak szukaliśmy miejsca, żeby pójść się przespać, to znalazłem, chodź, chodź, musimy, tu, co, skąd masz takie itemy?
Aha, ale są te no. Dobra. To jest drzewko takie słodkie.
Skąd ty masz takie itemy?
No, tutaj są.
<gasps> Tu! O, biorę to. Dobra, tu. O nie!
A ja.
Wybuch!
A!
Wybuch, creeper!
Ja uciekam.
Co jest? Nie mogłem nawet...
Przeżyłeś?
Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem. Dobra, trudno, chodź, chodź, tam wybuchło, nie ma co. Idziemy tutaj, gdzie ty jesteś?
No nie, zabrałem ci trochę tych rzeczy.
Chodź tu, tu, chodź tu. To nie moje rzeczy.
Dobra.
Ja mam swoje w ekwipunku, tu.
Twoje. A.
Patrz, tutaj.
Idę.
Poza tym, że są moby jakieś się tu dostały, to tutaj jest miejsce, w którym możemy zaadoptować sobie peta.
No. O!
I teraz tak, tutaj patrz, tu jest skrzynka i tu są jakieś...
Czy to są przewijaki? Poczekaj, przepraszam, że przerwę, ale...
Nie wiem, co to jest totalnie, ale co to jest? Tiki Torch?
O!
Zobaczmy, co to jest.
Dobra,
<gasps> Jakie pochodnie dziwne, co jest? O nie, no ale co ty bijesz go książką, nie masz narzędzi?
poczekaj, bo mnie atakuje. No wiem, to się teraz...
Dobra, tu mamy jakiś wagon i nie wiem, co to jest, ale...
Ja też chcę, wybiorę sobie taki.
Klikam wagon, nie mogę tego zrobić.
I chcę...
O, to jest kuweta, okej.
Szary.
<laughs> Dobra, to na razie zostawię sobie. Okej, my musimy jakoś, my musimy ogarnąć, w jaki sposób pety zdobyć. To jest najważniejsze tutaj tak naprawdę, bo o to nam chodzi.
Dobra.
Tylko czekaj, bo...
Ale chcę jakiegoś fajnego.
Ja też bym chciał fajnego, tylko...
A ty chcesz chłopaka czy dziewczynkę?
Nie wiem, nie obchodzi mnie to.
Aha.
Tutaj, czekaj, orbox.
Nie umiem z tego wyjść teraz.
Czekaj, czekaj. Aha, to są tylko takie itemy, dobra. No jak nie umiesz wyjść? Rozwal to. No i chodź. Dobra, idziemy teraz do tego, czekaj, chodź tutaj za mną. Musimy ogarnąć, tu gdzieś musi być jakiś podpowiedzi, jak to zrobić. Czekaj, chodź tu. Tu jest jeszcze coś po drugiej stronie, na to się trzeba patrzeć.
No, idę.
O, tutaj chyba zginęłaś, co? Biorę te rzeczy twoje.
Tak. A dobra, w sumie ja mam nowe.
No właśnie.
Tu jest siodło, ja biorę to siodło.
Czekaj, ja to wywalam tutaj, żeby nie mieć tego w ekwipunku. Dobra, tu, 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 tu. To wywalamy. Dobra, wywalam ile wlezie, wszystko co się da.
Dobra.
Wywalam to, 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 to.
Ja idę na górę. To są grzybki.
Dobra. I teraz tak, czekaj, bo tu są jakieś craftingi. Tu mamy craftingi siodła, mamy craftingi serca i mamy crafting, widzę, jakiegoś peta. I teraz ja się zastanawiam, czy my tutaj nie będziemy mieli więcej jakby craftingów petów. Czekaj, może na górze będą jakieś inne craftingi petów. Dobra, tu nie ma, nie widzę. Musimy zdobyć itemy. I teraz tak, crafting petów z tego co mi się wydaje jest dosyć prosty, bo polega na tym, żeby zrobić serce i potem zrobić jakiś, i obudować go czymś, w zależności od tego, czym chcemy.
No. Mhm.
Więc teraz tak, tutaj są jakieś kwiatki, tutaj też są jakieś kwiatki.
Dobra. A kwiatkowy?
My potrzebujemy serce, czekaj, serce robi się z kwiatku, kwiatku, tam mączka kostna, 4 redstone'y.
Dobra, to bierz tą kwiatkę.
Ej, to nie jest takie łatwe, skąd mamy to zdobyć?
No tu masz te kwiatki już.
To jaki kwiatek? Tam są kwiatki żółte, dobra, no to bierzemy dwa żółte kwiatki, no.
Dwa. Dwa żółte. Czerwone to.
No właśnie, teraz pytanie, skąd my to zdobędziemy? Czy to się da tak zdobyć? Tutaj nic, co by nam było potrzebne. Musimy chyba przeszukiwać skrzynki.
Trzeba tego szukać może.
Musimy szukać takich rzeczy tutaj na tej mapie.
No.
Tu jest na górze skrzynka, jeszcze mi się rzuciła w oczy, ale to są grzyby, to tego nie chcę. Przejdźmy tu, tu są jakieś rośliny.
O, marchewki.
Dobra, wiesz co? Chodź, musimy się przejść po domkach, które tu są w okolicy. To jest jedyny sposób na to, żeby zdobyć to, co potrzebujemy.
Dobra.
Więc ja lecę tutaj na te domki i robię, że tak powiem, przeszukanie Hawir.
Okej.
Może tu będą jakieś skrzynki.
Ja też. Ja idę tam.
Jest skrzynka, ale tu nic nie ma ciekawego, co byśmy potrzebowali. Może wyżej będzie. Mamy bewsztyk, ale to też nie jest to, co potrzebujemy. Dobra, lecę dalej, do innego domu.
A czego my potrzebujemy?
Trzeba wszystkie przeszukać.
Czego my szukamy?
Co?
Czego my szukamy?
No redstone'a i ogólnie jakieś rzeczy, których wcześniej... Ej, dobra, to jest wszędzie to samo, mam wrażenie. W każdej z tych, w każdej skrzynce. O co tu chodzi? Jak my mamy zdobyć te rzeczy, które mamy zdobyć?
Nie wiem, może trzeba jakoś zrobić.
No nie no, redstone trzeba jakoś zdobyć na pewno, ale... Tu pusto w ogóle jest. Dobra, a czy my możemy jakoś nie wiem. O!
To masz?
Jakiś ziomuś cię ucieszył na mój widok. I ty jesteś mój już? Czekaj. Nie, on nie idzie za mną. Czekaj, a może... O, kwiatka chcę! Kwiatka chcę! Daję...
To.
Oswoiłem go, daję mu kwiatka!
Ten pet?
Albo nie oswoiłem? Siadł. Siadł i zasnął.
Siadł. <laughs>
A, bo on jest teraz już chyba mój. Czekaj, bo ja już chyba mogę go kontrolować. Tak, jest mój, chodzi za mną!
On idzie za tobą.
Dobra, oswaja się kwiatkiem!
Dobra, to ja szukam jakiegoś fajnego.
O, znajdź sobie peta i da się go oswoić kwiatkiem, więc ja idę też po jakieś tam kwiatki i idę sobie oswoić jakiegoś innego peta. Ej, to jest tak rozbudowana mapa, naprawdę widzowie, to są takie rzeczy, żeby to ogarnąć, to trzeba naprawdę tutaj masę dużo czasu poświęcić. Dobra, mam tak i teraz tak, czekaj, bo tutaj mamy na przykład do zrobienia coś takiego i to jest jakieś jedzenie dla nich.
Biorę więcej kwiatków.
I tu mamy do zrobienia na przykład zbroję i teraz tak, ja tutaj wyrzuciłem żelazo z tego co pamiętam.
Ja idę po peta jakiegoś szukać.
Ale niewiele tego żelaza miałem. Dobra, ten ziomeczek, czy możemy, nie możemy go ubrać w to niestety.
Fajnego.
Dobra, ja bym tak, ty sobie usiądź, bo ty nie chcę takiego peta, ja chcę innego. Ja chcę znaleźć sobie peta, który będzie taki... Ja wiem, ja chcę krzaka. Dobra, ty sobie znajdź jakiego chcesz, a ja tu widziałem krzaka, że tu gdzieś był. Ja będę miał drzewca.
Chcesz krzaka?
No, ja będę miał drzewca.
Drzewca?
Drzewiec będzie mój. Tu był, tu mi się rzucił w oczy, że był drzewiec.
Dobra.
Jest!
Albo gdzie?
Jest! Uwaga, pyk, dostał kwiatka. Chodź. I teraz, o nie, on tu utknął.
A może wejdźmy do tego na przykład to end.
Do endu?
No nie, coś innego może.
Czekaj, bo mi utknął tu pet, chyba.
Tam gdzie byliśmy, tam gdzie byłyśmy i...
Czekaj. O dobra, tu jest jeszcze jeden. Chodź, ty będziesz mój.
Tam gdzie byliśmy? Tam gdzie byliśmy, nie?
O nie, już ma dwa <laughs> drzewce.
To są pety. Masz dwa drzewca? Ja chcę to zobaczyć.
No idą za mną.
A tu jest jakaś skrzynia, co to jest? A, masz coś w środku? Nie masz. Ej, skrzynia też by była dobra, bo można coś do niej schować. A do drzewca nic nie można schować. Dobra, ale biorę jednego drzewca, chodź.
Ale masz brzozę. Ty masz tego brzozę?
Nie, ja mam takie ciemniejsze.
Aha, to też jest brzoza.
Ciemniejszy ten. Ej, my możemy mieć tak dużo tych petów? Ciekawe.
No.
A tu są... O, dobra, tu są te, tu jest mączka kostna, biorę ją, dobra, bo to była kolejna rzecz, którą nam się miała przydać.
Fajnie właśnie. Ja
Ej, co jest?
muszę coś znaleźć.
Nie mogę stąd wyjść. Nie mogę stąd wyjść, utknąłem! Dobra, rozwalam to.
Co zrobiłeś? Utknąłeś? Dobra, ja biorę tego.
Jakiego masz? A, skrzynię wzięłaś. Ja mam tutaj tego... O, ten jest za mną. Oni się teleportują do mnie. Masz jeszcze jakąś ziemiankę masz.
I jeszcze będę brała jakiegoś.
<laughs> Też za tobą leci. Ty masz więcej tych petów.
Ale ja go nie karmiłam.
Ej, czekaj, a ja mogę ten? Czekaj, bo tu jest ten rower i teraz tak, czy ja mogę go do tu wagonik podpiąć?
To jest chyba twój bardziej.
Mogę!
Czemu do mnie idzie tyle petów?
Mogę!
Ja tylko skrzynię miałam.
Nie wiem, ale ten drzewiec jest mój. Chodź tu, chodź tu.
Idź do pana swojego, idź do pana swojego, ja nie jestem twoją panią.
Czekaj. Biorę kogoś na... O, wziąłem go na pakę!
Dobra.
Ale to twojego wziąłem. Weź tego.
Ej, zostaw mi mojego.
Proszę opuścić mój wagon. Halo. Proszę stąd pójść.
Ale oni idą wszyscy za mną.
O nie, uderzyłem go. Jest smutny.
Biedactwo moje małe.
Niestety. Dobra, weź go stąd, on jest twój!
No jak? Ja go nawet...
Prawie przycisk myszy.
<gasps> Ja też go uderzyłam, przepraszam.
Czekaj, a może ja go mogę jakoś... Nie wiem, jak ja go mogę ściągnąć.
Nieszczęśliwy jest. Ja chcę jakiegoś innego.
Dobra, idę...
Jak ty je usuwałeś?
No nie, po prostu ja usadzałem i one sobie siedzą gdzieś. Dobra, widzowie, ten tryb okazał się troszkę zbyt skomplikowany. Nie wiem totalnie, o co tam chodzi i jak my mieliśmy te pety zdobyć, ale coś tam pokombinowaliśmy i muszę troszkę popracować nad tym i dowiedzieć się, o co dokładnie tam chodzi i może jak będę miał kolejny odcinek, to jak będzie okazja, to nagram kolejny odcinek z siostrą i po prostu ogarniemy, o co chodzi z tymi petami, ale po prostu nam się tam ten świat totalnie zepsuł i trzeba tego zrobić od nowa, bo tam jakieś się coś nagmatwało. Nieważne, w każdym razie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, widzimy się w następnym filmie, trzymajcie się, elo!